Cześć wszystkim i witajcie z powrotem w nowym, naładowanym energią odcinku naszego podcastu. Zapnijcie pasy, załóżcie rękawice, bo dziś zabieramy Was na ring z żywą legendą, ikoną wytrwałości, która zamieniła nie w trampolinę do chwały. Panie i panowie, niepowtarzalny, jedyny, niepowstrzymany Sylvester Stallone. Człowiek, który nauczył nas, by zawsze się podnosić, nawet gdy życie mocno uderza. Jesteście gotowi do lotu? A więc niech rozpocznie się starcie. Myślicie, że życie Sly'a było spacerem po czerwonym dywanie? Absolutnie nie. Jego historia to walka od pierwszego oddechu. Urodzony w Nowym Jorku, w dzielnicy Hell's Kitchen, nazwa, która stała się przeznaczeniem, musiał walczyć od samego początku. Niewielki wypadek przy porodzie spowodował częściowy paraliż lewej strony twarzy, pozostawiając mu ten wyraz i sposób mówienia, które stały się jego niepowtarzalnym znakiem rozpoznawczym. Na początku była to przeszkoda, źródło kpin, ale on, jak prawdziwy mistrz, przekształcił rzekomą słabość w ikoniczną siłę.
A trudności na tym się nie skończyły. Zanim stał się gwiazdą, robił wszystko. Sprzątał klatki lwów, pracował jako bileter, a nawet przez tygodnie sypiał na dworcu autobusowym, bez grosza przy duszy, ale z marzeniem wielkim jak głaz w sercu. A u jego boku nieodłączny towarzysz, jego bullmastiff, Butkus. Ich historia jest jak z filmu. Z powodu głodu Sly zdał sobie sprawę, że nie może dłużej utrzymać swojego ukochanego Butkusa, więc był zmuszony go sprzedać za jedyne $40. To był rozdzierający moment. Ale trzymajcie się mocno. Jak tylko sprzedał scenariusz do Rockiego, pierwszą rzeczą, którą zrobił, było odnalezienie tej osoby i odkupienie Butkusa. A za jaką cenę? Trzymajcie się mocno. 15 tysięcy dolarów. Szalony i wspaniały gest, który mówi wszystko o lojalności tego człowieka. I oczywiście Butkus stał się gwiazdą, występując w pierwszych dwóch filmach o Rockim. A skoro mowa o Rockim, co za niesamowita saga! Film, który zmienił historię, napisany przez Stallone'a w przypływie inspiracji w nieco ponad 20 godzin po obejrzeniu walki bokserskiej. Producenci chcieli wielkiej gwiazdy, ale Sly nie ustąpił ani na krok. To ja jestem Rocky. I miał rację. Film zdobył 3 Oscary, w tym za najlepszy film, i wyniósł go na szczyty Hollywood. Bieg po schodach Philadelphia Museum of Art? Czysta legenda. Dziś wszyscy nazywają je schodami Rockiego.
Ale Stallone to nie tylko bokser o gołębim sercu, to także John Rambo, weteran z Wietnamu, który zdefiniował całą erę filmów akcji.
Złożona postać, znacznie więcej niż tylko maszyna do zabijania. I pomyślcie, Sly nigdy się nie oszczędzał na planie, dochodząc do tego, że złamał sobie żebra podczas zdjęć, ale kontynuował pracę jak prawdziwy twardziel. Jego kariera to antologia ikonicznych ról. W FIST, inspirowanym postacią związkowca Jimmy'ego Hoffy, daje nam potężną interpretację lidera robotników walczącego o prawa. Potem trzymał nas w napięciu w Osadzonym, gdzie gra Franka Leone, wzorowego więźnia prześladowanego przez sadystycznego i mściwego naczelnika więzienia. A jak zapomnieć o eksplozywnym duecie z Kurtem Russellem w Tango and Cash? Kwintesencja buddy cop movie lat 80. z dwoma policjantami z dwóch różnych światów zmuszonymi do współpracy. Początkowo rola Casha była przeznaczona dla Patricka Swayze, ale na szczęście potoczyło się inaczej. Sam Stallone powiedział, że chętnie nakręciłby sequel. Sprawił, że wstrzymaliśmy oddech w tunelu, gdzie gra byłego szefa służb medycznych, który wbiega do zawalonego tunelu, by ratować ocalałych. Stallone przyjął tę rolę także po to, by przezwyciężyć swoją klaustrofobię. A potem transformacja. W Copland, przytywszy prawie 20 kg, pokazał nam całą swoją dramatyczną głębię. Zagrał rozczarowanego i prawie głuchego szeryfa, stając w szranki z gigantami takimi jak Robert De Niro, Harvey Keitel i Ray Liotta. Niesamowita kreacja.
A kiedy myślałeś, że już wszystko zrobił, co robi? Zbiera wszystkie legendy kina akcji w jednym filmie? Niezniszczalni. Spełnienie marzeń każdego fana, z obsadą obejmującą Jasona Stathama, Jeta Li oraz gościnnymi występami Arnolda Schwarzeneggera i Bruce'a Willisa. Na potrzeby drugiej części produkcji zbudowano, a następnie podarowano most w Bułgarii, który jest używany do dziś. I to nie koniec. Sly wszedł nawet do uniwersum Marvela w Strażnikach Galaktyki, wcielając się w Stakara Ogorda, alias Starhawka, jednego z oryginalnych członków Strażników. Rola, która może mieć jeszcze większe znaczenie w przyszłości. A co robi po 70? Rzuca się na głęboką wodę w świat seriali telewizyjnych z Tulsa King. Gra Dwighta, generała Manfrediego, bossa mafii, który po 25 latach więzienia zostaje zesłany do Oklahomy. Serial stworzony przez Taylora Sheridana, tego samego od Yellowstone, okazał się ogromnym sukcesem i został już przedłużony na kolejny sezon. Stallone aktywnie przyczynił się do jego sukcesu swoim humorem, czyniąc swoją postać potężną i autoironiczną.
I w tym tkwi piękno Sly'a. Za mięśniami i twardym spojrzeniem kryje się zaraźliwy humor i fantastyczna autoironia. Kiedyś powiedział: nie jestem najbogatszym, najmądrzejszym ani najprzystojniejszym aktorem na świecie, ale jestem cholernie dobry w unikaniu ciosów. I tak właśnie jest.
Sylvester Stallone jest żywym dowodem na to, że nie ma znaczenia, skąd pochodzisz, ale dokąd zmierzasz. Człowiek, który uderzył pięścią w trudności, napisał własne przeznaczenie i nauczył nas, że jeśli wierzysz do końca, żadne marzenie nie jest zbyt wielkie. Dziękujemy, że byliście z nami. Słyszymy się w następnym odcinku z kolejną niesamowitą historią. Cześć!